Niech będzie pochwalony Chrystus. W piątek żeśmy mówili o tym, że powinniśmy być katolikami. No i tak żeśmy się odwoływali do świętego Franciszka, który tak mówił, napisał taki list do wiernych, że powinniśmy słuchać kapłanów, spowiadać się, pościć i być katolikami. I podobnie święty Franciszek mówi do braci, że też powinni być katolikami. I święta Klara do sióstr, że powinny w sposób bardziej katolicki zachowywać regułę, którą przyrzekli. Czyli katolicyzm to jest zadanie. To nie tak, że żeśmy tam byli ochrzczeni w kościele katolickim, już na całe życie jesteśmy. Bo można to wszystko w pewnym momencie stracić i przestać być katolikiem. Ale żeby nie stracić, jest taka zasada, że jak ktoś nie idzie do przodu, to się cofa, to trzeba cały czas jakby zaczynać na nowo. Każdego dnia. Tak robili święci, tak spróbujmy my. Drugiego dnia mówiliśmy o Matce Bożej, że powinniśmy się jej trzymać, że jest to, ona otrzymała to Słowo Boże, samego Jezusa Chrystusa. I Słowo Boże, Jezus Chrystus, Syn Boży, przyjął ciało od niej. A więc jest taką najbardziej bliską Bogu. Zresztą ten list do Hebrajczyków, który trochę rozważaliśmy, pisze między innymi, ja tylko przypomnę. Jesteśmy bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli pierwotną nadzieję do końca zachowamy silną w tym, co jest powiedziane. Jeżeli dziś głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu. Kim rzeczywiście są ci, którzy usłyszawszy zbuntowali się? Czyż to nie wszyscy, którzy wyszli z Egiptu pod wodzą Mojżesza? Na kogo to gniewał się przez lat 40? Czy nie na tych, którzy zgrzeszyli, a których trupy rozrzucił po pustyni? Którym to poprzysiągł, że nie wejdą do jego odpoczynku, jeśli nie tym, którzy nie byli posłuszni? Widzimy zatem, że nie mogli wejść z powodu niedowiarstwa. Lękajmy się przeto, gdy jeszcze trwa owa obietnica wejścia do jego odpoczynku. Aby ktoś z was nie mniemał, że jest jej pozbawiony. Albowiem my otrzymaliśmy dobrą nowinę, tak jak i tamci, lecz tamtym słowo usłyszane nie było pomocne, gdyż nie łączyli się przez wiarę z tymi, którzy je usłyszeli.
Wchodzimy istotnie do odpoczynku my, którzy uwierzyliśmy, jak to powiedział, to też przysiągłem w swym gniewie, że nie wejdą do mego odpoczynku. Tam Słowo Boże otrzymali Mojżesz, Aaron. Ale jak pamiętamy, Żydzi w czasie tego przejścia przez pustynię nie byli posłuszni, nie słuchali, nie wierzyli. Nie wierzyli w to samo, w to wszystko, co im Mojżesz przekazywał. Czasami się buntowali, mieli swoje własne koncepcje. Tak zresztą, jak i dzieje się dzisiaj. Co więc powinniśmy robić, żeby tak nie przepaść, nie zginąć, żeby nasze trupy nie zasłały pustyni tego świata? No to trzeba trzymać się Pana Boga. Trzeba trzymać się tych, którzy otrzymali Słowo Boże. Przede wszystkim Matki Bożej i samego Jezusa Chrystusa. No ale jak to mamy zrobić? Przede wszystkim, co nam grozi? Już w dzisiejszej Ewangelii z świętego Mateusza słyszeliśmy o tym fakcie takim wielkim na górze Tabor. Pan Jezus pokazał im się w swojej chwale. Zobaczyli nie tylko człowieka, którego widzieli na co dzień, ale zobaczyli Boga na tyle, ile to jest możliwe w tym życiu. Zobaczyli Mojżesza, zobaczyli Eliasza i poczuli się bardzo dobrze. Powiedział święty Piotr: Panie, dobrze nam tu być, bo się dobrze poczuli. Ale potem kończy się Tabor, trzeba zejść na dół. A tam co się dzieje? A niedługo będzie aresztowanie Pana Jezusa. I niedługo będzie męka i śmierć. A to wcale nie jest taka przyjemna sprawa. Pamiętamy, jak się apostołowie zachowali. Pan Jezus kazał im się modlić w Ogrójcu. Módlcie się i czuwajcie, żebyście nie ulegli pokusie. Oni się wtedy nie modlili. I kiedy przyszło aresztowanie, uciekli. Chociaż wcześniej wszyscy mówili, że są gotowi umrzeć za niego. Tak mówili, ale im to nie wyszło w rzeczywistości. Święty Piotr był gotów umrzeć, a 3 razy się go zaparł. Więc dlaczego tak się dzieje? Bo jesteśmy słabi. Bo taką mamy naturę osłabioną, zepsutą przez grzech pierworodny. No ale czy to znaczy, że koniec z nami? Pan Jezus, jeżeli pokazał tą swoją chwałę na górze Tabor, to po to, żeby oni potem mogli przezwyciężyć to zgorszenie krzyża. Bo oni, dlaczego było to zgorszenie? Bo oni tak do końca nie wierzyli. Pamiętamy nawet <clears throat> matkę synów Zebedeusza, czyli Jana i Jakuba, jak przyszła prosić Pana Jezusa, żeby w tym przyszłym królestwie jeden syn był po lewej, a drugi po prawej jego stronie.
A kiedy uczniowie szli do Emaus, to też tak Pan Jezus się do nich dołączył i oni tak rozmawiali. Pan Jezus mówi, o czym rozmawiacie? A to ty jesteś jedyny chyba w Jerozolimie, który nie wie, co się stało. Był taki prorok mocny w słowach i w czynie, ale nasi starsi go wydali Rzymianom i zabili go. I co gorzej mówią, niektóre niewiasty poszły do grobu i mówią, że on żyje. Zamiast się ucieszyć, że żyje, to jeszcze smutniejsi byli. Taka jest ludzka natura. I Pan Jezus im wyjaśnił, jak to, że tak do tego musiało dojść. Ale oni nic nie rozumieli. I co potem mi Pan Jezus mówi? O głupi i twardego serca. Głupota to jest nieznajomość Boga. No niby człowiek czyta proroków, ale tak do końca go nie poznaje, bo nie dowierza. A twarde serce to zamknięte serce. A my nie doświadczamy tego. Mówimy komuś dobre rzeczy, piękne rzeczy, że powinien się poprawić, zrobić to, zrobić, a to serce nie otwiera się. Nie przyjmuje tego i rzucamy jak grochem o ścianę. Taka jest ludzka natura. Więc jak jeszcze przyjdzie takie coś, że ten, którego oni wierzyli, że odnowi Królestwo Izraelskie, że oni będą ministrami, będą mieli i będzie na nowo Izrael potężny, jak za czasów Dawida i Salomona, a tu nagle wszystko się wali. I się załamali. A my się nie załamujemy pod wpływem różnych ciosów, które nas spotykają w ciągu życia, nieszczęść, utrata pracy, śmierć dziecka, śmierć męża. Przecież tych nieszczęść to mamy tyle. To nas załamuje. I wtedy trzeba pamiętać o tych momentach, którymi Pan Bóg jakby nas dotknął. Może wszyscy, może każdy z nas ma w swoim życiu coś takiego, że tak jakby poczuł obecność Bożą. Tak jakby Pan Bóg go dotknął. O tym mówią święci, mistycy. Że doświadczyli czegoś takiego. To była taka góra Tabor. Może trochę mniejsza niż apostołowie. Bo to, co było na górze Tabor, to było dla nich i dla nas też. Ale taka osobista góra Tabor, takie odczucie, doświadczenie obecności Bożej. O tej obecności i także miłości, Jego troski o nas wszystkich. Święci mówią, święty Kryspin z Viterbo, że Bóg troszczy się o nas bardziej niż my sami.
Pomyślcie, przy całej tej trosce, przy całym zaangażowaniu, jakie moglibyśmy sobie wyobrazić, żeby troszczyć się o nas samych, to Pan Bóg jest zawsze od nas lepszy w trosce o nas. A poza tym jest skuteczniejszy, bo jest wszechmocny. I to, co On robi, to się rzeczywiście staje. Ale tymczasem przeżywamy te różne trudności. I chodzi o to, że nawet jak apostołowie potem uciekli, to jednak powrócili do Chrystusa. Ale co z kolei nam grozi? Pod wpływem tego świata, tego, co mówi świat, co mówią mass media, które, no tak, możemy sobie powiedzieć to chyba szczerze. Czy mówią prawdę, czy kłamią? Czy mówią od Boga, czy mówią od świata? Kto nimi kieruje? A jak my to słuchamy, to możemy i nawet wiarę stracić. Albo możemy zobojętnieć na sprawy wiary. Albo możemy, że tak powiem, oziębić swoją wiarę i miłość. Jesteśmy tacy trochę drewniani, jakby z drewna. Tego też doświadczali święci. Dlatego Pan Bóg cały czas się o nas troszczy. No na przykład w jaki sposób? Na przykład, żebyśmy nie byli obojętni. Na przykład nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca. Po co ono jest? Dlatego, że wielu ludzi tak osłabło w swojej wierze. Nie kochają Boga, który ich kocha, który się o nich troszczy. I powstają herezje na przykład takie, jak w czasie rewolucji francuskiej, która mówi, że no Bóg jest i stworzył, ale sobie poszedł i się w ogóle nami nie interesuje. A Bóg się troszczy o każdy szczegół naszego życia. Prymas Wyszyński mówił, że jak kobieta zgubi szpilkę od włosów, kiedyś to jeszcze to używamy, i ta szpilka gdzieś tam leży, Bóg wie, gdzie ona jest i stara się, żeby kobieta ją znalazła. O wszystko się troszczy Bóg. Ale przede wszystkim troszczy się o naszą wiarę, o naszą łączność z Bogiem. I tutaj właśnie obojętność jest takim niebezpiecznym stanem. Do świętej Małgorzaty Marii Alacoque Pan Jezus powiedział, żebyśmy przyjmowali Komunię Świętą pierwsze piątki miesiąca z intencją wynagrodzenia Jego sercu za szczególnie, za wszystkie grzechy, ale szczególnie za grzechy obojętności, niewdzięczności.
Pomyślcie, jakby ktoś do was powiedział. Szczególnie ktoś, kogo kochacie. Na przykład mąż do żony, żona do męża, albo dzieci, gdyby powiedziały. Ty dla mnie nie istniejesz. Jak byście się czuli? To by chyba było okropne. Bo jeżeli kogoś się kocha i on w ten sposób mówi, to chyba nie ma większej rany serca. I Pan Jezus to odczuwa. Bo tak mu mówią, ty dla mnie nie istniejesz, miliony ludzi. Tak mówią. Jeszcze tak działają. I starają się zniszczyć wiarę w sercach ludzi. Pan Jezus nie cierpi teraz fizycznie. Odcierpiał swoje, kiedy był na ziemi. Ale teraz jego ciało zmartwychwstałe, jest uwielbione i w niebie się nie cierpi fizycznie. Ale dalej cierpi jego serce, jego miłość. Bo on kocha, jest odrzucany. Co my możemy zrobić? No przez wiarę łączyć się z Panem Jezusem. Nie tylko przez wiarę, ale przez miłość. Możemy coś dobrego Panu Jezusowi zrobić. Możemy nie być obojętni wobec Niego. Tak święty Piotr powiedział. Miłość zakrywa wiele grzechów. Święty Franciszek kiedyś biegł drogą i wołał, miłość nie jest kochana. Bo Bóg to jest miłością, nie jest kochany. Ludzie są obojętni. I właśnie w takiej Komunii Świętej Pan Jezus prosi, żeby mu wynagradzać. Jeżeli święty Piotr mówi, miłość zakrywa wiele grzechów, to może jest tak, że kiedy Pan Jezus przychodzi do naszego serca, to w tym sercu zakrywa to serce przed nim wszystkie grzechy świata. I on tego nie widzi. Tak jakby miał jakiś moment ulgi, może 15 minut, może trochę więcej. Może tyle, ile chcemy go zatrzymać przy sobie, może nie odejdzie. I w tym czasie jest mu dobrze, bo jest w kochającym sercu. Ale my powiemy, ale no, czy my tam naprawdę coś możemy takiego zrobić? My tak jesteśmy słabi, tacy grzeszni. A kto nie jest grzeszny? A święty Piotr, który trzy razy się zaparł. Ale Pan Jezus go zrobił papieżem i był do końca życia papieżem. Tylko że potem ponaprawił. Bo kiedy go zapytał, Szymonie, synu Jony, czy mnie miłujesz? Trzy razy powiedział, że go miłuje. A święty Augustyn, też wielki święty. Świętość mu wymodliła jego matka Monika, 30 lat za niego się modliła. To powiedział, że tym w ten sposób święty Piotr naprawił to, co zepsuł. Trzy razy się go zaparł, trzy razy wyznał mu miłość.
Więc tak, jeżeli tak święty Franciszek mówi, miłość nie jest kochana, to jakby sugerował, to kochajmy Go 10 razy i 100 razy bardziej, żeby wynagrodzić brak miłości wielu ludzi. I w ten sposób trzymamy się Pana Boga. Bo obojętność może nas odłączyć od Niego. Także niewdzięczność może nas odłączyć od Niego. Dziękujemy Panu Bogu, że nas stworzył, że istniejemy. Dziękujemy Panu Bogu, że jesteśmy chrześcijanami, że urodziliśmy się w rodzinie katolickiej, jest nam łatwiej. A jakbyśmy tak urodzili w muzułmańskiej albo pogańskiej, a jak tam misjonarze by nie przynieśli Pana Jezusa i dobrej nowiny, to co by z nami było? No, niektórzy poganie też się zbawiają, prawdopodobnie, chociaż pewności nie ma. Taką większą pewność to my mamy, którzy przystępujemy do sakramentów, że Pan Jezus przebaczy nam nasze grzechy, że karmimy się Jego ciałem i dzięki temu możemy być mocni, ale pomimo to wszystko upadamy. Zresztą Pismo Święte mówi, Księga Przysłów, sprawiedliwy 7 razy na dzień upada i powstaje. Święty, sprawiedliwy upada. Na co dopiero poganin? Ale jeżeli człowiek powstaje, to znaczy, że naprawia to, co zepsuł. A jeżeli nie chce mu się wstać i leży, no to jest nim źle. Bo tak mówimy, rzeczą świętą jest powstawać, ale leżeć i nie wstawać to jest rzeczą diabelską. A więc trzeba się starać o to, żeby wstawać. No ale mi się nie chce. Z samego rana już nam się nie chce wstawać, nie? No co dopiero potem już. Ale moi drodzy, widocznie jesteśmy w takim stanie. Jeszcze nie jesteśmy tak jak święci, którzy są szybcy, energiczni, ale oni trenowali całe życie. A może my jesteśmy jeszcze na takim etapie, że dopiero zaczynamy. I do nas mówi Pan Jezus te słowa. Kto chce być moim uczniem, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż na każdy dzień i niech mnie naśladuje. Mam się właśnie na początku zapierać. Tej ociężałości, tego lenistwa, czasami zmęczenia, czasami snu. Prawdopodobnie o 11 w nocy Pan Jezus powiedział do apostołów w Ogrójcu: módlcie się, czuwajcie, żebyście nie ulegli pokusie. A oni zasypiali. 3 razy ich budził, 3 razy znalazł ich śpiących. I możemy powiedzieć, no tak, no ale o 11 w nocy to już człowiek ledwie żywy jest, nie?
No to lepiej się modlić rano. Ale czasami są takie sytuacje, jak tam właśnie w Ogrójcu. A gdyby taka była sytuacja, dowiadujemy się, że o 12 przyjdzie złodziej, żeby okraść nasz dom. To pójdziemy spać? Powiem, jest godzina, a poza tym mi się chce. Idę spać, a niech się dzieje, co chce. To byłaby obojętność wobec własnego domu, wobec własnej rodziny. A wtedy właśnie było trzeba czuwać. Spać się chce, ale czuwamy. I są takie sytuacje, że musimy z siebie dać więcej. Po to, żeby nie stracić tego kontaktu z Bogiem. Żeby nie być jak ci Żydzi na pustyni, którzy byli obojętni według słowa. No wyszli z tego Egiptu, ale cały czas marzyli, żeby tam z powrotem wrócić. Bo tam było mięso, pory, cebula, wszystkie smaki. A tutaj na pustyni mieli tylko tą mizerną mannę. Wprawdzie im Bóg obiecał ziemię obiecaną, mlekiem i miodem płynącą, ale oni w końcu tak za bardzo w to nie wierzyli. A my powinniśmy wierzyć we wszystkie obietnice Boże. Tylko my na razie tego nie oglądamy. Bo święty Paweł pisze, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało tego wszystkiego, co Bóg nam przygotował w niebie. Więc my idziemy tak trochę na oślep. Więc musimy wierzyć, że tak naprawdę jest. I że warto tutaj przeżyć to życie tak dobrze, po chrześcijańsku. Tak jak warto było dla Żydów, no te 40 lat iść. Warto było. Tylko no, trzeba było wierzyć, bo jak człowiek zaczyna wątpić, obojętnieć, nie docenia tego daru Bożego, to przecież widzieli Żydzi te wszystkie dary w ciągu tego okresu, co im Pan Bóg dał. Jak o tym zapominamy, a szczególnie kiedy nie dziękujemy, no to obojętniemy, stajemy się obojętni i serce się zatwardza. I potem już trudno to wszystko naprawić. Więc lepiej, moi drodzy, byśmy cały czas trzymali Pana Jezusa. A do tego właśnie takim sposobem jest między innymi praktyka 9 piątków. To jest ta komunia święta, którą sprawiamy jakąś radość, jakąś ulgę Panu Jezusowi, który cierpi z powodu braku miłości. No ale czy tylko komunia święta? Na różne sposoby Bóg przemawia do nas i przez świętych też. Między innymi też no w tym okresie, kiedy jesteśmy w Wielkim Poście, to odprawiamy drogę krzyżową. I święty Leonard z Porto Maurizio, ten święty, który wymyślił drogę krzyżową, On żył w latach 1676-1751. Napisał taki tekst: spustoszony jest cały kraj i nie ma nikogo, kto by wziął sobie to do serca. Oto główne nasze zło i nie ma nikogo, kto by się nad nim zastanowił. A stale jego rozważanie jest konieczne. Z niego bowiem rodzi się wiele niegodziwości w działaniu. Przede wszystkim zachodzi brak znajomości rzeczy ostatecznych. Zapomina się o dobrodziejstwach Bożych, czyli o tym, co nam wysłużył Syn Boży przez bolesną mękę swoją. Niedbale spełnia się obowiązki i zadanie właściwe każdemu stanowi. Nie unika się niebezpieczeństw, które zewsząd zagrażają naszemu życiu. To jest właśnie to spustoszenie. Patrzymy na świat, na ludzi i widzimy, że żyją, jakby Pana Boga nie było. To jest właśnie pustynia, spustoszenie. Serca ich są puste, bo nie są napełnione Bogiem, a ich uczynki bez znaczenia. Nie prowadzą ich do Boga. I co nam radzi święty Leonard? Żeby rozważać mękę Pańską. Bo rozważanie męki pańskiej, czy choćby na takiej formie jak droga krzyżowa, łączy nas z Bogiem. I to daje nam siłę. Dlaczego tak ci święci dokonywali tak wielkich rzeczy? No bo oni się zastanawiali, rozważali mękę pańską. A w krzyżu jest nasze zwycięstwo, tak? Bo na krzyżu tej męce Pan Jezus zwyciężył wszystkie. Jeżeli my się złączymy z tym zwycięstwem, to my zwyciężamy. A jeżeli tak nie łączymy się z tym, to jest nam źle i bardzo często się zniechęcamy, obojętniejemy. Więc trzeba rozważać. Tylko, moi drodzy, nawet to nawet nie jest takie trudne. Bo jeżeli tak, jest takie świadectwo jednego brata naszego, franciszkanina, który żył trochę po świętym Franciszku. Kiedyś tak był w kościele i rozważał mękę pańską. I przyszedł jakiś brat, chyba z kuchni, mówi, chodź, pomóż mi tam coś zrobić. On zaraz wstał i poszedł. I pomógł mu. I potem mu się ukazał święty Franciszek i mówi, wiesz bracie co, ty od 5 lat się chyba zastanawiasz nad takim jednym problemem. Jeszcze go nie rozwiązałeś. To ja ci powiem, o co tu chodzi. A wiesz dlaczego ci powiem? Bo porzuciłeś słodkie rozważanie męki pańskiej, poszedłeś pomóc twojemu bratu.
Widzicie, drodzy bracia i siostry, jeżeli coś rozważamy mękę Pańską, to jest to nawet słodkie, ale czasami możemy jeszcze więcej zrobić. Pomóc swojemu bratu. A dlaczego tak w nas czasami dużo smutku jest? Bo tak może się nie łączymy z bliźnim. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, jak widziała jakąś siostrę, która miała handrę, bo to widać było na twarzy, nie? Że coś tam ją gryzie, coś. Mówi, idź zrób coś dobrego. No dla jakiejś tam siostry zrób coś dobrego. I co to powodowało? Że wracał uśmiech. A jak nie ma kogoś tam pod ręką, komu coś zrobić coś dobrego, komu możemy zrobić? Sobie samemu. Bo mamy miłować bliźniego i siebie samego. A może mamy bałagan w pokoju, nie? Posprzątajmy. Coś zrobimy sobie samemu. To wtedy się łączymy z naszym bliźnim, a łączymy się z Bogiem. Jeżeli rozważamy mękę Pańską, łączymy się z Chrystusem. Jeżeli przyjmujemy Komunię Świętą wynagradzającą, łączymy się z Chrystusem jeszcze, to jest czyn naprawdę godny miłości, miłosierdzia wobec Chrystusa. I to nas zachowuje w jedności z Bogiem. I wtedy mamy gwarancję, że nie zginiemy tak jak Żydzi gdzieś tam na pustyni idąc, ale którzy się buntowali, którzy nie rozumieli, nie wierzyli, no i poginęli. Ich trupy zasłały pustynię. Przeszli tylko do końca ci, którzy byli posłuszni. Ale jak to trudno jest być posłusznym. Wobec tego, jak łączymy się z Bogiem przez Komunię Świętą, czy przez rozważanie o Nim, o Jego męce, to łączymy się z Nim i wtedy nic nie jest trudne. A wydaje się takie trudne, bo się łączymy z Bogiem. I ta trudność może nas powalić nawet. Święta Teresa, to już mówiłem, kiedyś miała postawić, przełożona kazała postawić bukiet kwiatów przed figurą serca Pana Jezusa. I wydawało się dla niej takie ciężkie. No powiedzmy, przecież to nie była tona węgla, nie? Tylko bukiet kwiatów, a takie ciężkie się wydawało. Ona sobie powiedziała, Panie, to dla Ciebie. I ten ciężar odszedł. Bo nawiązała kontakt z Bogiem. I wystarczyło to. Weszła w działanie moc Boża.
Więc moi drodzy, dlaczego Pan Jezus mówi przez święte wstanie, że mamy mówić: Jezu, ufam Tobie. Łączymy się wtedy z Bogiem. Wtedy mamy akt ufności, a Bóg, jeżeli Go wzywamy, to nie jest obojętny wobec nas. Bóg nas kocha i to bardzo. Dał tego dowód, bo oddał za nas życie. No więc praktykujmy wszystko. I miłość wobec Niego, wynagradzanie, ufność, ale także pamiętajmy o miłości bliźniego. Bo czasami zrobić coś dobrego dla bliźniego, ponieważ Pan Jezus powiedział, więcej jest radości w dawaniu niż w braniu, to może nam przywrócić uśmiech i radość wewnętrzną, której może nam od jakiegoś czasu brakowało.